Dzień dobry Państwu, Agnieszka Kowalewska-Wójcik, Zarząd Inwestycji Miejskich. Witam Państwa dzisiaj przy ulicy Wschodniej. Ulica Wschodnia przechodzi naprawdę rewolucję. To tutaj już wkrótce zakończymy swoje zadania związane z przebudową samej drogi. Pod powierzchnią, którą idę, wymieniono całą infrastrukturę. Ta ulica, w tej ulicy jest nowy ciepłociąg, to tutaj wymieniono kable, pracowaliśmy przez szereg miesięcy. W tej chwili już jest tutaj pierwsza warstwa bitumiczna, zrobione są chodniki, wjazdy, krawężniki. Możemy się po niej już poruszać bezpiecznie, ale cały czas nie jest ona jeszcze tak zielona, w związku z czym przy samej ulicy Rewolucji sadzimy drzewa, piękne drzewa, które zmienią charakter tej ulicy, bo przecież to tutaj mieszkańcy Łodzi mieszkają, odpoczywają, prowadzą swoje biznesy. Niedługo również pojawi się tu zieleń niska, tak żeby wczesną jesienią zakończyć pierwszy etap prac, czyli na odcinku Rewolucji Północnej. Naprawdę będzie miło, oddamy ulicę do użytkowania. Na kolejnym fragmencie gdzieś wczesną jesienią zakończymy swoje roboty, ale to nie tylko to, co wykonujemy przy ulicy Wschodniej, bo to tutaj przebudowujemy pięć budynków. Przy Wschodniej dwadzieścia powstanie trzynaście lokali komunalnych, lokale dla osób niepełnosprawnych, placówka opiekuńczo-wychowawcza. Pracujemy również przy Wschodniej dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt cztery oraz czterdzieści dwa. Pierwsze trzy budynki zostaną oddane już w tym roku, w związku z czym naprawdę mamy nadzieję, że przy Wschodniej pojawi się nowa energia. Dzisiaj chcemy Państwa zaprosić do budynku przy Wschodniej dwadzieścia. Tutaj trwają bardzo intensywne prace. Możecie Państwo zobaczyć, jak kamienica, ile to pracy wymaga, że zdjęte są pokrycia dachowe, cała konstrukcja jest wymieniana, w związku z czym to, to mówi o tym zakresie projektu. Przypomnę tylko, że te projekty są wykonywane wszystko przy pełnej, przy pełnych warunkach konserwatorskich, w związku z czym nie zapominamy, że po zakończeniu tego remontu to rozbłyśnie i rozkwitnie ta stara Łódź, tak jak ona pierwotnie wyglądała, tylko z wnętrzem utechnicznionym, komfortowym mieszkaniem, w którym każdy znajduje się, łazienka, kuchnia, no takie mieszkanie dla mieszkańców Łodzi.
A tutaj spotykamy pana dyrektora kontraktu, Klema, który opowie o szczegółach tej inwestycji.
Dzień dobry, witam. Witam, moje nazwisko Klem, jestem dyrektorem technicznym firmy Budomal. Firma Budomal jest no, głównym partnerem, jeśli chodzi o e, współpracę na tematach rewitalizacyjnych z miastem. W sumie e, realizujemy czternaście adresów. Stoimy przed jednym z nich, Wschodnia dwadzieścia. E, budynek specyficzny, bez elewacji frontowej. W środku, w środku znajdują się trzy oficyny. Oficyna południowa i ofi-, oficyna południowa i oficyna wschodnia, czyli ta plus ta, są przeznaczone pod przyszłe mieszkania.
Troszkę głośniej.
Natomiast w oficynie północnej, tej po lewej stronie tutaj, będzie placówka opiekuńczo-wychowawcza dla trzynaściorga dzieci. Z pełną obsługą dla osób niepełnosprawnych, z instalacją dźwigów i tak dalej, i tak dalej, z samodzielną kuchnią. Wszystkie mieszkania realizowane w ramach tego projektu są realizowane zgodnie z, ze standardami obecnymi, czyli z pełną infrastrukturą, wyposażenie w ciepłą, zimną wodę, centralne ogrzewanie, wszystkie sanitariaty, wszystkie pomieszczenia, które będą zagospodarowane pod mieszkania, będą spełniały standardy no, naszych czasów. Także z tego, co na dzień dzisiejszy tutaj widać, czyli budynek jest na etapie, budynek jest na etapie demontażu dachu, demontażu konstrukcji stropu i wymiany na nowe belki, co widać, co widać tam w tamtej stronie, w tamtej części. Oczywiście po wzmocnieniu konstrukcji przystąpimy do ułożenia nowego poszycia dachowego, a w ślad za tym rozpoczniemy roboty tynkarskie wewnętrzne i elewacyjne. To jest na tą chwilę tak z grubsza, jeśli chodzi o stan zaawansowania robót i prowadzonych prac, w zasadzie takie wszystko.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pan chciał wejść na klatkę schodową?
Nie będę musiał. Tak, tak tylko zajrzę trochę.
Bo nie będę mogę.